Witam Was. Jesteśmy tutaj, aby porozmawiać o nowym programie, który zostanie wprowadzony na rynek polski i już bardzo niedługo. Jest ze mną właśnie Dawid Geller, szkoleniowiec.
Dzień dobry, bardzo mi miło, witajcie.
Dzień dobry, cześć Dawidzie. Nim porozmawiamy o Twoim programie, chciałabym Cię przedstawić. No, mam to spisane wszystko, nie nauczyłam się, pozwól, że Cię przedstawię. Dawid Geller, trener kulturystyczny, trener personalny, trener przygotowania do zawodów sylwetkowych, zarówno mężczyzn, jak i kobiet, i ma w tym szesnastoletnie doświadczenie.
Okej.
Sędzia w zawodach sylwetkowych, wykładowca i kreator programów szkoleniowych w Profi Fitness School Ireland, szkoleniowiec Reps Polska, jak również e, jest personalnym trenerem Reps U S. Wielokrotny zwycięzca kategorii kulturystycznych Open w Mistrzostwach Irlandii I F B B, wielokrotny zwycięzca w kulturystyce na zawodach międzynarodowych. Ostatnie dwa lata to zwycięzca w zawodach U S A Universe i w tym czasie również zdobyłeś kartę zawodowca Pro. Mam nadzieję, że nic nie opuściłam.
<laughs> Sporo tego faktycznie, ale chyba wszystko się zgadza. <laughs> Dziękuję.
Wszystko się zgadza. Więc tak, nim przejdziemy w ogóle do nazwy i do tego, co zawiera Twój kurs, powiedz mi w ogóle, kto ma zostać na tym webinarze, do kogo kierujesz ten kurs i kto powinien zainteresować się i pozostać z nami do końca.
E, Wiecie co, przede wszystkim na pewno ten webinar i kurs będzie skierowany do personalnych trenerów, trenerów osobistych, ale również i dla, do osób, które są zaawansowane i posiadają taką mniej więcej tą samą wiedzę, co, co osobiści trenerzy, bo wiemy przecież, że jest pośród nas wielu, e, wiele takich osób, które są bardzo doświadczone, macie dziesięć piętnaście lat stażu i, i czasami wiecie więcej niż e, wykwalifikowani trenerzy, tak, którzy są powiedzmy rok czy dwa dopiero w zawodzie. Także do tych osób również jest to skierowane.
Dawidzie, czy są jakieś wymagania, żeby przystąpić do Twojego kursu?
Słuchajcie, stworzyłem formularz, który wyślę Wam i oczekuję na takie szczegółowe odpowiedzi w tym formularzu i na podstawie tego formularza będę po prostu wybierał osoby, które chciałbym, żeby uczestniczy-, uczestniczyły w moim kursie. Także na podstawie formularza. I link do tego formularza będziecie mieli pod tym wideo.
Kolejne pytanie, Dawidzie, ile będzie trwał ten kurs?
Słuchajcie, planujemy sześć spotkań po dwie godziny każde, oczywiście w weekendy, sobota bądź niedziela, to jeszcze będę uzgadniał indywidualnie z Wami, jak będzie nam lepiej to pasowało. Kurs rozpocząłby się trzydziestego kwietnia, zakończył na początku lipca. Byłby on w systemie dwutygodniowym z tego względu, że naprawdę będzie sporo wiedzy do wchłonięcia i będziecie potrzebowali troszeczkę tego czasu, żeby się oswoić z tematem i żebyście się naprawdę czuli komfortowo w tym, co będziecie robić ze mną, nad czym będziemy pracować, tak żeby po kursie już było w stu procentach wszystko jasne i byliście zadowoleni oczywiście z tego kursu.
Dawidzie, w jakiej formie będą prowadzone zajęcia?
Zajęcia będą wprowadzone w formie Zoom, tak jak teraz, będziemy się widzieć i słyszeć. Przewiduję, że byłyby to zajęcia około godziny siedemnastej, osiemnastej polskiego czasu.
A czemu tak późno w weekend? Przecież są imprezy.
Imprezy muszą zaczekać. Nie, a tak całkiem poważnie, no ja nadaję do Was zza oceanu. Od pięciu lat mieszkam w Stanach Zjednoczonych, dlatego ta mała różnica czasu i ta siedemnasta, osiemnasta byłaby idealnie. Mam nadzieję, że będzie Wam to pasowało.
To przejdźmy do kolejnego pytania. Co będzie obejmował Twój kurs?
Słuchajcie, będzie to podzielone na sześć modułów i w pierwszym module, pierwszy moduł byłby na takiej zasadzie, że chciałbym Was poznać bliżej, Wasze mocne i słabsze strony jako osoby trenujące bądź trenujące swoich klientów. Z tego względu, że bardzo indywidualnie chciałbym podejść do każdego z Was i poznać Wasze słabsze i mocne strony, tak? Będę wiedział wtedy, na czym się skupić, ale to również Wam pomoże Wam takim jakby poznaniu metodyki takiego przeprowadzenia raportu, wywiadu ze swoim przyszłym klientem. Będziecie wiedzieć po prostu, na co zwracać uwagę, o co pytać. Jest to bardzo istotne. W drugim module skupimy się na mega istotnej kwestii ułożenia planu dietetycznego dla Waszych klientów względem konkretnego celu. E, oczywiście po każdych zajęciach, po każdym module będą zadania domowe, które Was jeszcze bardziej utwierdzą w tym i pomogą Wam e, przećwiczyć to, o czym będziemy dyskutowali i omawiali na poszczególnych modułach. W module trzecim skupimy się na układaniu planów treningowych. Nie ukrywam, że jest to moja taka perełka i naprawdę czuję się w tym komfortowo i dobrze.
A dobry plan treningowy to połowa sukcesu, jeśli, o, jeśli chodzi o osiągnięcie sukcesu przez waszego klienta. Ale żeby naprawdę być dobrym trenerem osobistym i żeby komuś pomóc w rozpisywaniu tego planu treningowego, to sami również musicie go doświadczyć, tak? I nie tyczy się to tylko planu treningowego, ale również diety i tego będę właśnie od Was oczekiwał, żebyście wprowadzili w życie to, nad czym będziemy pracowali. Pomoże Wam to naprawdę zrozumieć lepiej swojego ewentualnego, potencjalnego klienta, dla którego właśnie ułożycie taką dietę i trening i będziecie dużo lepiej rozumieli jego potrzeby. W module czwartym skupimy się na tak zwanej na tak zwanym przełamywaniu stagnacji. Tak? Będziemy już w połowie kursu, także już też będziecie sami wiedzieli, jak Wam idzie z tą dietą i z treningiem. I wielu Waszych przyszłych klientów będzie doświadczało właśnie takiej stagnacji. I na tym module podzielę się z Wami swoim doświadczeniem, sposobami, w jaki sposób przełamywać tą stagnację, w jakich należy wprowadzać, jakie należy wprowadzać zmiany w planach dietetycznych bądź w planach treningowych razem również, żeby popchnąć tą, ten progres do przodu i żeby klient cały czas był zadowolony, a żeby efekty były również widoczne. W module piątym skupimy się na suplementacji. Coś, co jest naprawdę na ten moment bardzo popularne, ale często nie jesteśmy do końca pewni, jakich suplementów należy użyć, w jaki sposób, jak dawkować, dla kogo poszczególne suplementy. Tutaj na pewno otrzymacie super wiedzę i wskazówki ode mnie. Porozmawiamy sobie również na istotnym elemencie regeneracji w trakcie robienia formy, tak? Bo jednak ten okres taki budowania formy jest dosyć często wycieńczający i może to być spowodowane nie tylko ciężkim treningiem, ale również brakiem regeneracji, brakiem snu. Podyskutujemy sobie na pewno na ten temat. I jeszcze jeden element regresji. Często jest to coś pomocnego, takie narzędzie, które pomoże nam popchnąć ten progres do przodu, ale już szczegóły oczywiście na kursie. Moduł szósty, czyli ostatni, to podsumowanie, wyciągnięcie wniosków i analiza naszych wyników, ale również i wyników naszych klientów. Powiemy sobie również, jak takiego klienta zatrzymać i w jaki sposób nadal kontynuować współpracę i w jaki sposób nadal efektywnie pomagać poprawiać mankamenty sylwetki waszych klientów.
Dawidzie, powiedz mi, co kursant będzie umiał po Twoim kursie?
Na pewno po kursie będziecie potrafili ułożyć plan dietetyczny dla kobiety i mężczyzny. Będziecie potrafili również ułożyć plan treningowy dla kobiety i mężczyzny. Będziecie wiedzieli, jak monitorować i motywować swoich klientów do stałego progresu i również będziecie potrafili przełamywać stagnację i zastój swojego klienta. Natomiast wy, jako że czynnie będziecie uczestniczyć w tym kursie, już nigdy nie będziecie borykali się z dietą czy utrzymaniem takiej naprawdę super fajnej formy.
E, Dawidzie, kolejne pytanie. Czy przewidujesz jakiś egzamin na koniec Twojego kursu?
Więc słuchajcie, ja nie będę was egzaminował, ale najlepszymi egzaminatorami będziecie wy sami, jako że będziecie czynnie uczestniczyć w tym kursie. Po tych sześciu modułach spodziewam się naprawdę wyśmienitych efektów i wtedy będzie to najlepszym dowodem na to, że zdaliście ten kurs w stu procentach.
Każdy kursant po ukończeniu kursu otrzyma certyfikat. Jaki tytuł będzie widniał na tym certyfikacie?
Otrzymacie certyfikat trenera przygotowania sylwetkowego, poziom podstawowy. Co to oznacza? Oznacza to to, że będziecie w stanie przygotować osobę, która na przykład chce wypracować super fajną formę na plażę, na wesele, tak, bądź po prostu osobę, która przez cały rok chce świetnie wyglądać. Ale dla osób wybitnych, które ukończą mój kurs podstawowy, zaproponuję również kurs trenera sportów sylwetkowych.
No świetnie, jest o co walczyć, także wypełniajcie formularz, formularz tutaj pod naszym filmikiem. Dawidzie, no teraz bardzo chyba kłopotliwe pytanie, bo jaka jest cena kursu?
Słuchajcie, cena to tysiąc osiemset złotych w przeliczeniu tutaj na dolary amerykańskie to jest czterysta dolarów. Cena jest sztywna z tego względu, że już prowadzę na ten moment takie kursy tutaj w Stanach Zjednoczonych i tutaj cena takiego kursu to jest sześćset dolarów, czyli te dwieście dolarków dla Was już jest jakby obniżona ta cena, więc myślę, że naprawdę to nie jest dużo i warto, bo wiedza, jaką otrzymacie, jest bezcenna.
Dawidzie, mam do Ciebie ostatnie pytanie. Powiedz mi jeszcze raz, jak się zapisać na kurs i powiedz mi, ile maksymalnie osób może być na kursie.
Więc tak, jako tako zapisów nie będziemy prowadzić. Będzie to polegało na tym, że trzeba wypełnić formularz i ja po otrzymaniu takiego formularza będę się już osobiście kontaktował z każdym z Was i wtedy będzie decyzja, czy jest możliwość podjęcia tego kursu, zrobienia tego kursu u mnie, czy nie. Limit to piętnaście osób. Naprawdę nie chciałbym, żeby było to, była to większa grupa z tego względu, że naprawdę do każdego chciałbym podejść indywidualnie, no a przy dużej grupie niestety nie da się tego zrobić, więc piętnaście osób maksymalnie na podstawie formularza będzie weryfikacja.
Dziękuję, Dawidzie, za tak wyczerpujący opis kursu. Wszystko, myślę, wyjaśniłeś. Chciałabym przypomnieć, że kurs jest w pełni akredytowany przez REPs Polska i opiewa na dwanaście punktów C P D. Dziękuję Ci bardzo, Dawidzie.
Dziękuję i do usłyszenia.